Modlitwa o dar potomstwa. Panie, mój Boże, Stwórco życia i dawco wszelkiego dobra, przychodzę dziś przed Twoje oblicze z sercem pełnym tęsknoty. Tęsknoty za życiem, które mogłoby rozkwitnąć pod moim sercem. Za maleńkim cudem, który byłby owocem miłości i Twojego błogosławieństwa. Panie, Ty znasz mnie lepiej niż ja sama. Znasz moje pragnienia, mój ból, moje łzy. Znasz te ciche westchnienia, które wypowiadam w nocy, kiedy nikt nie widzi, a dusza woła do Ciebie: dlaczego jeszcze nie? Wiem, że Twoje drogi nie są moimi drogami, a Twoje plany są większe niż potrafię zrozumieć. Ale dziś, Panie, proszę Cię z pokorą i ufnością. Jeśli to zgodne z Twoją wolą, obdarz nas dzieckiem. Niech nasz dom wypełni się śmiechem, płaczem i tym cudem, który przypomina, że życie jest Twoim najpiękniejszym darem. Panie, dotknij naszych serc i naszych ciał. Uzdrów to, co chore, wzmocnij to, co słabe. Odnów w nas nadzieję, której codzienność czasem odbiera siłę. Niech w nas nie gaśnie wiara, że Ty możesz wszystko, nawet tam, gdzie po ludzku nie ma już szans. Boże, który otworzyłeś łono Sary, Anny i Elżbiety, spraw, by i w naszym życiu dokonał się cud nowego życia. Niech nasze ramiona, które tyle razy obejmowały się w smutku, pewnego dnia przytulą życie, które będzie błogosławieństwem. Jeśli jednak Twoja wola jest inna, daj nam, Panie, serce, które potrafi przyjąć Twoje plany bez buntu. Daj nam pokój w duszy, byśmy potrafili kochać i służyć życiu, nawet jeśli to życie nie narodzi się z nas. Naucz nas, Panie, ufać Ci naprawdę. Nie tylko wtedy, gdy dajesz, ale też wtedy, gdy każesz czekać. Niech nasze małżeństwo będzie miejscem, w którym Twoja miłość jest silniejsza niż rozczarowanie, a nadzieja nigdy nie gaśnie. Panie, błogosław tym wszystkim, którzy idą podobną drogą. Tym, którzy czekają, którzy płaczą, którzy czują się niezrozumiani i samotni. Niech ich serca poczują Twoją obecność. Niech zrozumieją, że nawet w pustce jesteś Ty, a tam, gdzie Ty jesteś, zawsze jest życie. Duchu Święty, Pocieszycielu i dawco życia, przyjdź i rozlej się w naszych sercach. Ulecz nasze rany, uspokój nasze myśli, wlej w nas siłę, by kochać w czasie oczekiwania. Niech Twoje światło rozproszy ciemność zwątpienia, a Twoja moc uczyni możliwym to, co dziś wydaje się niemożliwe. Maryjo, Matko Życia, która nosiłaś w swoim łonie Zbawiciela świata, spójrz na mnie z matczyną czułością. Znasz pragnienie serca, które chce kochać tak, jak Ty kochałaś. Uproś u swojego Syna łaskę macierzyństwa, a jeśli Bóg zechce inaczej, uproś miłość, która potrafi rodzić dobro na tysiąc innych sposobów. Panie, dziękuję Ci za wszystko, co już uczyniłeś w moim życiu.
Dziękuję za miłość, którą mnie otaczasz, za każdą łzę, która oczyszcza serce, za każdy dzień, który zbliża mnie do Ciebie. Daj mi, Boże, cierpliwość, bym umiała czekać, mądrość, bym umiała zaufać i serce, które nigdy nie przestanie wierzyć w cuda. Bo wierzę, Panie, że u Ciebie wszystko jest możliwe, że w Twoim czasie i w Twoim planie każdy ból może stać się początkiem nowego życia. Niech się stanie Twoja wola, Panie, bo Twoja wola jest miłością, a Twoja miłość życiem. Amen.